Właśnie przygotowuję wiosenne przyjęcie, ale czegoś mi tutaj brakuje na stole. Jest taka pustka. Dlatego dzisiaj pokażę Wam bardzo proste D I Y, które wykonacie bez problemu u siebie w domu, a zapełni taką piękną przestrzeń, jaką jest stół. Ja nazywam się Kasia Ogórek i zapraszam Was na kolejny odcinek. Potrzebuję oczywiście do tego słoiki. Wy na pewno też w kuchni puste słoiki gdzieś znajdziecie. Przygotowałam sobie deskę i takie oto listewki. Fajnie wtedy też można wykorzystać właśnie takie odpady, które nam zostają z innego majsterkowania. Farby akrylowe i tutaj mam kolory bardzo pastelowe, bo przecież wiosna, radość, życie, wprowadźmy trochę koloru do swojego wnętrza. Oczywiście wyrzynarka, wkrętarka i wiertarka, bo te narzędzia mi się przydadzą do, y, wykonania właśnie tacy. E, pamiętajcie, że jeżeli nie macie elektronarzędzi, to spokojnie piła i śrubokręt tutaj dadzą radę. E, przygotowałam też trochę papieru ściernego i pędzelki, mam też wkręty i tak naprawdę mogę już zaczynać. A zacznę od tacy, bo ona jest chyba najszybsza i najprostsza do zrobienia. Przygotowanie takiej tacy jest niezwykle proste. Potrzebujemy do tego kilku deseczek, listewek. Ja wykorzystuję te, które już mi zostały po różnych zrób to sam i teraz właśnie się przydadzą, ale Wy możecie bez problemu kupić sobie deskę świeżą w markecie i nawet tam ją dociąć. A jeżeli nie, no to piła czy wyrzynarka i docinamy. Ja swoje już przygotowałam. I teraz będę mogła połączyć to razem, a wystarczy tylko przyłożyć tutaj dłuższe listewki do dłuższego boku deski, bo jedna będzie podstawą, a druga dwie bokami i dołożyć jeszcze dwie dodatkowe ścianki i będę miała takie korytko, w którym ustawię moje słoiki. I teraz co? Wystarczy, że yy, wezmę nawiercę i skręcę to ze sobą wkrętami. To do dzieła. Przygotowanie takiej tacki jest naprawdę bardzo, bardzo proste i spokojnie dacie radę sobie sami ją przygotować. Możecie oczywiście wymiary dopasować do swoich słoików albo do ilości, którą chcecie mieć na tej tacy. Ja zostawię surowe drewno, bo mi się bardzo taki efekt podoba, ale za to Moje słoiki zyskają kolor, bo zaraz je pomaluję farbą akrylową. Nie martwcie się tym, że to jest szklana powierzchnia, bo farba akrylowa świetnie tutaj się sprawdzi i pokryje nam całość. Myślę tylko, że dwie, trzy warstwy są potrzebne, aby taki słoik cały pokryć i pomalować. Słoiczki już gotowe, farba wyschła, ale jeszcze dodam coś od siebie. Mam tutaj taką koronkę, która jest, nawiasem mówiąc, już, już podklejona, więc bardzo łatwo jest mi ją przykleić do góry słoika, a przy okazji zakryję ten, yy, to miejsce od nakrętki i wcale nie będzie widać, że to jest słoik. Jeszcze dołożę trochę rafii dookoła, aby słoiczki zyskały jeszcze więcej koloru. I to samo zrobię z dwoma słoiczkami dodatkowo. Kiedy wazoniki mam już gotowe, mogę je ustawić na mojej tacy. O, w ten sposób. I pamiętajcie o tym, że Wy możecie taką tacę dopasować do swoich wymiarów, czyli na przykład jeżeli potrzebujecie, żeby była dłuższa, to po prostu zróbcie taką. A jeszcze Wam zdradzę mały patent, że kiedy znudzi Wam się już opcja z wazonikami, możecie spokojnie ustawić na tej tacy świecę i będzie też świetną dekoracją stołu. O tak, tego właśnie mi tutaj brakowało. Teraz ten stół wygląda naprawdę przepięknie, a ja mogę zaprosić swoich gości. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas. Ja się na dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że moje D I Y Wam się spodobało. Jeżeli tak, to czekam na Wasze kciuki, komentarze i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych fajnych pomysłów.